Hej, witam Was w kolejnym filmiku i zapraszam na kolejny tutorial makijażowy. I to jest filmik, który zapowiadałam wcześniej, czyli filmiku, w którym recenzowałam właśnie produkty Mexmo. Dzisiaj przychodzę do Was z taką propozycją bardzo rozświetlającą i chyba troszeczkę wiosenną, bo na oczach mamy pod spodem zieleń. Do dzisiejszego makijażu użyłam dwóch produktów, właściwie trzech produktów z firmy Mexmo. Jeśli taki makijaż Wam się podoba, to zapraszam Was oczywiście do oglądania. Pod łuk brwiowy nałożę sobie cień matowy z mysecret, to jest numerek pięćset pięć i również nałożę go sobie w załamanie powieki, żeby mi się po prostu cienie lepiej i ładniej blendowały. To jest moim zdaniem idealny odcień beżu. Najlepszy odcień, jaki możecie chyba sobie kupić, jeśli chodzi o maty. Naprawdę jest bardzo, ale to bardzo naturalny. To jest ta chińska paletka matów. Ja użyję sobie do zaznaczenia załamania powieki tego tutaj brązu. To jest taki brąz, powiedzmy, w neutralnym odcieniu i zaznaczę sobie nim dość mocno załamanie powieki. I puchatym pędzlem zaznaczam załamanie. Całym załamaniem, bo aż do kącika wewnętrznego oka. Kolejny cień, który będzie w załamaniu, to będzie cień z mysecret i to jest numerek pięćset sześć i będę jakby nakładała go już troszkę bardziej precyzyjnie w samym załamaniu, nie będę go rozcierać aż tak wysoko jak, jak ten właśnie, który mam teraz na powiece. No i czas na główny punkt całego programu, czyli pigment z Mexmo i to jest pigment chyba w numerku zero jeden. Wszystkie nazwy macie na ekranie i będę nakładała go na żel oczywiście z Krylonu, mój ostatnio największy chyba ulubieniec po prostu, jaki tylko może być. Uwielbiam ten żel, ponieważ naprawdę przedłuża trwałość cieni i fajnie podbija ich pigmentację. No i będę nakładała go na pędzelek, a następnie na powiekę. Nakładam na powiekę. Wszędzie tam, gdzie chcę, żeby był mój pigment. Następnie maczam pigment i przyklejam do powieki.
Jeśli na przykład ym, planujecie ślub i lubicie takie świetliste makijaże, to myślę, że ten pigment będzie po prostu idealny, świeży, yy, taki nienachalny, delikatny, ale po prostu jest przepiękny. I delikatnie rozetrę. No i co myślicie? Wygląda przepięknie na tej powiece. No to co? Robię drugie oko. Górna powieka jest prawie skończona i teraz czas na dolną. I ja zanim sobie ją po prostu pomaluję, nałożę sobie pod oczy korektor z Catrice, to jest właściwie kamuflaż, i nałożę go w takich dość sporych ilościach, bo chcę, żeby ta buzia była ładnie rozświetlona. I rozetrę pędzelkiem. I punktowo od razu przypudruję. Ok, teraz już mogę nakładać cienie i użyję ponownie tego cienia z Mysecret w numerku pięćset sześć i nałożę go na całą dolną powiekę. Delikatnie od razu to blenduję. I teraz na mokro będę nakładała kolejny cień z Mexmo i to jest taka piękna, opalizująca zieleń. On jest troszeczkę mało napigmentowany, dlatego nałożę na niego potem jeszcze jeden cień z Makeup Revolution, ale zobaczcie za chwileczkę. Na razie nakładam go na mokro, właśnie na całą dolną powiekę. Teraz cieniem, który nałożę na ten zielony cień, to jest cień z palety Makeup Revolution Eyes Like Angels i to jest cień, już Wam pokażę który, ta przepiękna tutaj zieleń, bardzo, bardzo mocno mieniąca się. Już po jednej aplikacji widać, że jest to naprawdę super napigmentowany cień. Cienie mamy nałożone, oko jest właściwie skończone, jeśli chodzi o cienie. Ja teraz sobie zrobię poza kadrem kreskę eyelinerem żelowym z firmy oczywiście Pierre Rene, jak to u mnie bywa, i zaraz do Was wracam. Ok, pomalowałam rzęsy, przykleiłam sztuczne i na linię wywodną nałożyłam białą kredkę. I teraz, żeby jeszcze bardziej to jakby rozświetlić, jakby tego było mało, to wewnętrzny kącik oka jeszcze bardziej sobie podkreślę mm, tym właśnie y, cieniem sypkim właśnie z Mexmo i nałożę go po prostu na mokro y, w samym kąciku oka. No zobaczcie, jaka jest różnica między jednym a drugim okiem, jeśli macie również podkreślony kącik. Po prostu to jest y, niesamowite, jak taki drobna po prostu rzecz poprawia cały makijaż.
Róż to róż z palety Makeup Revolution Hot Spice i chyba użyję tego, tego takiego zimnego, zimnego różu. I rozświetlacz również Makeup Revolution i to jest takie to serduszko trójkolorowe i ja chyba pomieszam sobie ten najjaśniejszy z tym, z tym najciemniejszym odcieniem. Na usta nałożę sobie błyszczyk z Makeup Revolution, a właściwie I Love Makeup i to jest ta Lip Lava. Niestety nie mam na niej żadnego numeru ani nazwy, ale oczywiście napiszę Wam pod spodem, jak ona się nazywa. I tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że ta propozycja przypadnie Wam do gustu. Mi podoba się bardzo, zwłaszcza że ja lubię takie rozświetlone makijaże. Idzie wiosna, więc czas troszeczkę zaszaleć już z kolorem na ustach oraz na oczach. Ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa!